Eee.
Au.
Chodź, ty, ty, żółta kaczko.
Ja chcę, no. Jestem, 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 jestem. Gram, gram, gram. Uhu.
<laughs> Ale to jest łatwe.
O nie!
O nie! Żółta kaczko, kurde, dasz sobie radę. O, kaczka żółta wygrała, je!
Ej! To mam.
Ty ka... O, co ja? Ja? Eee.
Giniu.
Ośmiornica, ja tego nie umiem.
Lay down, lay down, lay downa musisz.
Wiem. <laughs>
Potrąc to Marcin. Nie umiesz grać w tą grę i tyle.
Ja chcę! A!
I tyle nie umiesz grać. Ja ci pokażę, jak w to się gra. O nie, twój kolega, twój kolega.
Teraz
<laughs> Coś czuję, że go patelnia walnie.
mało osób na tym serwerze jest. Co tak mało? O!
Twój team to nie umie grać w tą grę i tyle.
Z mojego teamu tylko są dwie osoby.
Ja też, ale ja na sławku, bo...
Rundy drużynowe, jej!
Tu, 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 tu.
Teraz drużyna czerwonych.
Dobra, dajesz, Marcin, Marcin będzie skakać.
Daj. Będzie skakać.
Jezus, co za deb...
No okej. Dobra. No to... O, to ty! Ty, nasz Milson ukochany.
Ja z mojego teamu.
Uhuhu. Ciekawe, czy się w ogóle uda. Próbuj, próbuj. Dobra.
Pa, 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 pa. I tu sobie siedzę.
No rozumiem, rozumiem.
Teraz ty, Marcin, idź przegrać.
Ojej, oczywiście, z wielką chęcią, no. Ojeju, to ja, to ja, moja drużyna żółta. Co? Ale trudne, kurde.
Ej, wy łatwe macie.
O! No, gościu!
Idę, nie wiem, kto to jest. Idę go, idę go. Nie, nie!
O, o.
Marcin! Nie!
A, nie!
Biedny Marcin!
<laughs> Nie! Y.
Wow!
To było takie proste, Marcin, jak mogłeś to schrzanić? Mm.
A wiesz, że ja już nagrywam? Od, <laughs> od pięciu minut już nagrywam.
Super. Kaczuszka skrzydłoma, ta kaczuszka skrzydłoma, ta kaczuszka... <laughs>
Żółta kaczka ma bicepsy, żółta kaczka ma bicepsy, żółta ka...
Nie ma. O, nieważne co dostanę, to wygrywam w tym momencie. Chodź!
Yo!
Uuu!
Żółta kaczka jest cool!
Uuu! Nie? Dobra.
Dała radę.
Nie!
Kaczka dała radę.
Bye.
Milson dał radę, super! A ja, jaki, jakim jesteś... Milson, jakim jesteś gatunkiem kaczki?
Afrykańska.
<laughs>
Oczywiście, że Polska.
Uuu,
Polska górą.
Pol, Polska góra. O, o, latam, latam! Uuu, uuu, ten odcinek nie ma sensu, ale jest ciekawy.
Uprawnień do latania.
Uuu.
Nie jest ciekawy.
Nie jest ciekawy. Zgadzam się. Każdy już grał pewnie w tą grę. A ja jako ostatni gram w tą.
Nie grał w tą grę. Marcin, nikt nie grał w tą grę.
Grał.
Od pięciu lat.
No, ale chodzi mi, że grali kiedyś. Kiedy? Że kiedyś ktoś to grał. W końcu jakaś gra, w której nie musimy rywalizować.
Marcin.
No tutaj też rywalizujemy, to prawie w każdej grze nie.
Marcin, Marcin.
Mm.
Yy, kliknij lay down.
Czekaj. Bo, o.
Trzy, dwa, bum.
Czekaj. Uuu, <laughs> jeszcze raz. Czekaj, je, je, czekaj. Jak się ten...
trzy, dwa, jeden, wstań.
Ra...
Wstań ty, no dobra. Trzy, dwa, jeden.
Dobra, teraz ty. O, o. <laughs> Ojeju.
Ten poleciał.
Nie, umygy. Nie, nie da się tego zrobić. Omygy, tego się nie...
Kasie, ty nie umiesz po prostu.
Nie! U, a, jest! Udało się!
To by się udało twojego ty.
Tak, mi tylko się udało, bo jestem... Kurde, świetnie. O, wiesz czego nie mogę się doczekać na tym kanale? Pewnie kolejny odcinek z tej serii pojawi się, wiesz kiedy?
Nie, nie z tej serii, e, z Roblox Bloxburg Nowa Era.
Z...
Co?
Okej.
E. <laughs>
Daj mi tam przejść. Ja, ja tam chcę przejść. Ja tam przejdę.
Nie przejdziesz. O, o, ha, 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 widzisz? No, nie przejdziemy. A zobacz, można tutaj wejść.
Trzeba... Musisz, musisz ten.
Chodź tu. Ty, kaczko jedna, ja próbuję z tobą.
No ja się tutaj...
Kaczko jedna.
<laughs> O! Jesteśmy.
O, nie.
Jesteśmy. Ja nie, nie.
Kaczko jedna, nie da się.
Pokazać ci sekretne przejście tutaj, patrz.
O. Żółta drużyna, drużyna wygrała grę.
Tu masz.
Jej, super.
Widzisz, Marcin, tu masz te.
Co?
Tajemne przejście.
No, ja już to widziałem. Ja już to wiem o tym. O nie, ja, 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 ja. Chyba to nie jest moja cała drużyna, bo jestem czerwony. O nie.
A maja nóg.
Nie umiem.
No raczej. <laughs>
Ugh. Nie. <laughs> Nie pora... Teleportacja. <laughs> Ależ ty poleciał. Ojej. Ej, fajne to jest to. No, źle, gościu. Co próbujesz zrobić?
Da, a, dobra.
Nie, ja chcę, ja chcę, ja chcę, nie. Co tak wysoko skaczę? Nie wiem, co się dzieje, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze raz nie wiem. Okej. Ojeju. Nie, ja. Myślisz, co mi, jak mi się uda?
O.
O nie, nie, dam radę. Jej, udało się nam wszystkim, a ten w ogóle nawet się nie ruszył. Dlaczego tak daleko lecisz? Ej, roz... Uuu. Uhuhuhuhu. Zobaczymy, czy uda się widzowi Milsonowi. O, śniadanie. Kiedy jadłeś śniadanie? Milson. Ojeju.
Udało mi się, nieprawda, no właśnie. No.
Kiedy śniadanie jadłeś? O, ktoś napisał, dawaj.
Nigdy.
Widzisz, dziewczyny ci nawet kibicują.
Co? A to, to Polacy?
No? Polacy. Jedna napisała dawaj.
Aha.
Aha.
Może, może twój widz? <laughs> Jesteś taki sławny.
No na pewno. No na pewno, już prędzej ty.
Kieruję na całym globie, aż trzy tysiące osób. <laughs>
Kochasz mnie?
Nie.
Dziękuję.
<laughs>
Ojej. Ui! O, żółta drużyna wygrała grę. Ko- kto... Nie wygrałeś gry, Milson. Nie wygrałeś.
No, bo mój team jest słaby i nie umie skoczyć przez głupie...
Ej, czy jesteśmy w tej samej drużynie? Czekaj, stój. No nie. Kiedy będziemy w tej...
Team jest o tyle inteligentny, że nie umie skoczyć przez patelnię.
Ej, kiedy my będziemy w tej samej drużynie?
<laughs> Nie będziemy.
Chyba nie. Mm, dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego ja?
Dlaczego ja? <laughs> Dlaczego ja? Jestem umęczony przez ten ból. Milson, tak mi się wydaje, bo jeśli chodzi o moją serię, którą oczywiście y, widzowie, zapraszam was na serię, y, y, Roblox, jak to się nazywało? Roblox Bloxburg Nowa Era. To jeśli chodzi o tą serię, to jak obejrzycie wszystkie odcinki, to nie śpieszcie się z tym, widzowie. Bo i tak kolejne odcinki z tej serii to mamy co...
Teraz wyjdą. Marcin, jak mnie znajdziesz, dostaniesz dwa złota.
Mam cię.
Pokaż.
<laughs>
Nie dam ci tych dwóch złotych. <laughs>
Po... Ej, ma... Jestem na drugim tym! Na drugim miejscu jestem. Jej! Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Kończymy wielkim wystąpieniem Milsona. Jak ci się uda? Jak zwykle dobrze! Jak zwykle nasza kaczka polska wygrała. I to już jest koniec odcinka. No i cześć, pa pa!